Szczerze powiem, wydaje mi się, że jeżeli już ta szczepionka będzie, to biorąc pod uwagę to, że jednak ludzie umierają na koronawirusa, to po prostu myślę, że wszyscy powinni mieć jednak tą wolę, żeby się zaszczepić i żeby być także i bezpiecznymi dla innych i żeby był po prostu święty spokój. Szczerze powiem, wydaje mi się, że jeżeli już ta szczepionka będzie, to biorąc pod uwagę to, że jednak ludzie umierają na koronawirusa, to po prostu myślę, że wszyscy powinni mieć jednak tą wolę, żeby się zaszczepić i żeby być także i bezpiecznymi dla innych i żeby był po prostu święty spokój. Szczerze powiem, wydaje mi się, że jeżeli już ta szczepionka będzie, to biorąc pod uwagę to, że jednak ludzie umierają na koronawirusa, to po prostu myślę, że wszyscy powinni mieć jednak tą wolę, żeby się zaszczepić i żeby być także i bezpiecznymi dla innych i żeby był po prostu święty spokój. Szczerze powiem, wydaje mi się, że jeżeli już ta szczepionka będzie, to biorąc pod uwagę to, że jednak ludzie umierają na koronawirusa, to po prostu myślę, że wszyscy powinni mieć jednak tą wolę, żeby się zaszczepić i żeby być także i bezpiecznymi dla innych i żeby był po prostu święty spokój.